Grzegorza Żaka można nazwać regionalnym artystą. Ma wiele pasji. To poeta, pisarz, twórca limeryków, animator kultury. Człowiek z dużym dystansem do siebie i świata. szesnastego maja uczniowie z zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Sulikowie obchodzili festiwal Dni Marzeń i Pasji. Tam też mogli się spotkać z Grzegorzem Żakiem i wziąć udział w warsztatach, w których to opowiadał o swojej ostatniej, największej pasji – podróżowaniu.
Pierwsza noc właściwie po dziesięciu dniach chyba dojazdu koleją, z przerwami, gdzieś tam co najmniej dziesięć dni nam zajęła ta podróż, bo jechaliśmy tę słynną transsyberyjską z przerwami w Mińsku, z przerwami w Moskwie, w Irkucku i tak dalej zwiedzając. Kiedy już dojechaliśmy do Ulan Bator, stwierdziliśmy, że zatrzymamy się nad rzeką za miastem. No i akurat koleżanka miała urodziny, to my tam ognisko rozpaliliśmy, jakiś ogień sobie buzował, jakieś piwko piliśmy. No było bardzo przyjemnie i przyjechali Mongołowie w strojach ludowych, na koniach. Ojciec trzech synów, Cudownie, nawiązujemy kontakt. Rozmowa płynie jakoś tam na migi, trochę po rosyjsku. Bardzo przyjemnie. W końcu my zmęczeni podróżą trochę wymiękamy, to znaczy wymięka, bo to dwie pary były. Wymiękamy dziewczyny i ja. Przyznaję się, wymiękłem. Kolega został na posterunku, pije już chyba wódkę, bo Mongołowie przywieźli wódkę. No i w którymś momencie kolega mnie budzi i mówi, słuchaj, jest tutaj sprawa. I chłopaki z Mongolii chcą więcej alkoholu. I kontynuując, chcą więcej pieniędzy i kontynuując tutaj element żądzy, chcą pożyczyć dziewczyny od nas. Co już jakby implikuje konflikt. W związku z tym zaczynamy się przepychać. I tutaj jest problem. Tłumaczyłem dzieciom właśnie, że ciężko jest te konflikty rozwiązać, bo jak my zaczniemy za mocno, to oni mogą też mocno wyciągnąć ostre narzędzia albo zawołać kolegów. W związku z tym trzeba było tak to sprytnie rozwiązać, żeby było delikatnie. Cztery godziny trwały przepychanki. Połamali nam namiot. W końcu udało mi się wrzucić ojca na konia, koniowi sprzedać tak zwaną tradycyjną polską lepę. Poniosło ich, a my jak małe hobbity szybko się zwinęliśmy i uciekliśmy gdzieś w krzaki, a oni jeździli jak ci czarni jeźdźcy, prawda? Także przygoda była, powiem szczerze, cudowna.
Najdalej? No, Mongolia było dość daleko. Całą Azję prawie zjeździłem. Byłem też w Meksyku na przykład z drugiej strony, w Afryce też troszeczkę zahaczyłem, a w Europie wyspy i na dalekiej północy koło podbiegunowej i dalej jeszcze w Norwegii. Na stopa zresztą.
Armenia teraz jest na topie. Bardzo lubię Armenię i bardzo lubię kraje celtyckie. Bardzo dużo ludzi poznałem. Właśnie te kraje, tak jak mówiliśmy, zaczęliśmy od Szkocji, skończymy na Szkocji, żeby to miało taki element tutaj zamknięcia się w kole. W tym roku byłem i spotykałem ludzi, których poznałem przy tych pierwszych podróżach, bo się zaprzyjaźniliśmy, te, te przyjaźnie trwają, te podróże jakby są kontynuowane, bo oni do nas już przyjeżdżają w odwiedziny, także myślę, że to tak powinno być i tak to trwa.
Każdy może wybrać swój własny sposób podróżowania, skorzystać z biura podróży, pojechać samochodem, polecieć samolotem lub łapać stopa. Można pojechać blisko bądź daleko. Istotnym jest, aby poszerzać swoje horyzonty. Warto zacząć od zwiedzania własnego podwórka, a potem zapatrywać się na cały świat, bo często nie wiemy, jakie fascynujące miejsca mamy pod samym nosem.